Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj poranek piękny, słoneczny, ale dość wietrzny, co jest dużym plusem tak naprawdę, bo nie czujemy tak bardzo gorąca. <laughs> Jest i ta różowa księżniczka moja kochana. Cześć! Pięknie wirujesz. Dzisiaj jesteś kim? Jesteś księżniczką? No tak, oczywiście, że tak piękna. Jakie ty masz śliczne te spinki we włosach. No pięknie, kochanie, wyglądasz. Super, to co? Jedziemy na miasto?
Tak.
Trzeba by coś zjeść, tak?
Tak.
To się nie umyłaś dokładnie. Kręcimy się już troszkę po mieście. Byliśmy na śniadaniu. Wzmocnieni. Jedziemy załatwiać dzisiaj dużo rzeczy. Tak naprawdę na liście mamy. Między innymi kolejna wizyta. Dlaczego? Znowuż klucz, który dorobiono, nie działa. I mimo, że jest to już inne miejsce, w którym dorabiamy niż poprzednio, no po prostu nie działa. Ja myślę, że gdyby taki dobry ślusarz się pojawił, z dobrym punktem dorabiania, skutecznym tutaj, to tak by żył. Ewidentnie mają problem z tym, żeby zrobić coś dokładnie. No niestety, więc kolejny raz jesteśmy i czekamy <laughs> na poprawę klucza. Oby tym razem zadziałał. Drugim punktem na naszej liście dzisiejszych rzeczy do zrobienia to kupno khmerskiej flagi, flagi Kambodży. No bo chcemy, żeby wisiały obie u nas na domu. Pięknie wygląda biało-czerwona oczywiście, ale z szacunku dla faktu, iż mieszkamy, gościmy w Kambodży, no ich flaga również powinna u nas powiewać. Poza tym ten dom jest polsko-khmerski, także zdecydowanie chcemy tą flagę kupić. I w związku z tym znaleźliśmy sklep, który handluje flagami. Z ciekawości zobaczę również, czy jest tutaj polska flaga. Nasza przyleciała z Polski, ale być może mają tutaj również polską. A jak nie polską, to pewnie mają indonezyjską, chociaż tam jest chyba inna lekko barwa czerwieni, no ale jak nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Niemniej my szczęśliwie mamy naszą oryginalną. Wchodzimy do środka. Tuesday. Many sizes, bardzo dużo rozmiarów, to dobrze. O, ta jest za o nie.
អាហ្នឹងវា
អាហ្នឹង អត់ធំជាង អានេះចន្លោះមានចន្លោះពីរហ្នឹងហើយ
Ta jest chyba większa. This is baby too, isn't it too big? Much bigger than Polish, no?
មានអា ម៉ែត្រកន្លះទៀត
អត់ទេចង់និយាយថាមានអាចន្លោះពីអានេះមកអានេះហ៎
Tharong prowadzi negocjacje dotyczące rozmiarów.
មាន ប៉ុណ្ណឹងហ្មង
Możemy kupić nie tylko flagi państwowe, ale również
អានេះ ប៉ុន្មានចា
អាហ្នឹងតម្លៃវា7ដុល្លារ
takie przynoszące szczęście z różnego rodzaju modłami. To dość popularne tu również.
5 7
So this one.
គេយកធំហ្នឹងហ្មង
Bigger. No tu jeszcze można mieć na przykład CPP koszulki albo Czerwony Krzyż. Po prostu można sobie kupić i mieć. A baby, can you ask about the Polish flag? Do they have flag de Pologne?
មាន ប៉ូឡូញហ៎បង មានទង់ជាតិប៉ូឡូញ
Zapytamy się, czy jest flaga polska. O, zobaczcie. This is Indonesian. It's Indonesian. But kolor jest odrobinkę inny, ten czerwień jest minimalnie inny. No ale gdyby odwrócić tak do góry nogami, no to byłaby Polska.
But you can switch.
Yeah, this is what I'm saying, that if you will turn it like upside down, then you have the Polish flag.
Huh.
But okay, we have the... Mamy kambodżańską flagę, dzisiaj będziemy wieszali. Tylko teraz proporcje jeszcze dwa będziemy gdzieś kupowali, tak żeby były identyczne, identycznej wielkości. Chyba ta kambodżańska jest troszkę większa niż nasza, ale nie będzie tego widać z daleka. I witajcie na kolejnym przystanku. Kolejny przystanek to sklep zoologiczny, w którym chcemy kupić jeszcze jakieś rybki do nas, do oczka wodnego. I zastanawiam się, może koi, może gupiki, coś będziemy tutaj szukali. Ale, no dobra, to przejdźmy na razie tutaj. Tak. O, takie?
This one?
I don't know, two of them?
Ooh.
To są takie bardziej welonki, grube.
Baby, look.
Maybe, but they have to survive in the fish pond, you know? This is not for the fish pond.
But he said that they can.
No jak mega. Tutaj są różnego rodzaju. To jest akwarium jakieś przykładowe, bez rybek, dobra. A Tharong pokazuje, że te. Ale co w ogóle, co to za rybka jest? To jest molinezja chyba w ogóle.
What is this?
Molinezja czarna. I nie tylko czarna, tak mi się wydaje. Że to molinezja, ale to molinezja do oczka wodnego. O Jezu. Tutaj coś, patrzcie, tu. Tu jakiś smok. Matko jedyna. Ale. Jaka wielka. Wow. Niezła. Dobra, to idź do mamy. Piękne, tu jakiś śliczny. Dobra, musimy też kupić jedzenie dla rybek. Ale, to już, przepraszam. Pójdźmy jednym ciągiem, bo tu jest druga część tego sklepu. A w baby also food for the fishes. Food for fishes. Druga część. Tu mamy jedzenia, tu mamy jakieś sprzęta najróżniejsze, ale tu można też kupić pieski. Don't touch it, Junku. Nie dawaj łap rączek tam. Sprzedają szczeniaczki. Normalnie w klatkach są szczeniaczki. Zobaczcie, jakie słodziaki. Zobaczcie, jakie słodziaczki malutkie. Jakie śliczne, malucieńkie. Jak się cieszą na widok człowieka, ale to wszystko są małe, małe kurdupelki. I to jest trochę smutne tak naprawdę, że Że w takich klatkach są. Są też króliczki, są też różnego rodzaju gołębie. To są nasze normalne gołębie, no jakby z rynku w Krakowie je buchnęli, albo ze Starówki w Warszawie. A kura jak kura. I słodki zajączek. Dobra, trochę okrutny ten temat z psami, tak przyznam się szczerze. Ale no, zresztą, kultura inna niż nasza. Kolejny punkt. Jesteśmy w sklepie, w którym będę kupował rurę, szlauch. Jeden pójdzie do nalewania wody rybkom, a jeden do nas na piętrze, żeby łatwiej podlewać kwiaty. I już będziemy mieli kolejny. Can I check it? Muszę sprawdzić teraz fee. W środku powinno mieć 2,3 mm mniej więcej, tak jak patrzyłem, żeby na kran dobrze weszło. Musimy dostać się do końcówki, żeby sprawdzić. Niełatwy temat. O, jest.
Harry Potter.
Okej. Bierzemy 7 metrów. Can you baby ask... O, to ja już w takim razie przepraszam na chwileczkę, bo muszę z Tharong porozmawiać. Tu jest takie biuro sprzedaży. O, proszę, można kupić tutaj bardzo dużo rzeczy. To jest tuż też obok nas. I rury plastikowe do kanalizacji, i mamy tam umywalki, i lustra, i jakieś inne pierdółki, i płytki na ścianę i na ziemię, cementy najróżniejsze. Wszystko tutaj można. Złączki, krzyżówki, nawet metalowe części. No jest tego w opór. Dobrze wiedzieć, że taki sklep jest pod ręką dosłownie. Jakbyśmy coś potrzebowali. Farby. O proszę. Fajnie. Dostałem do przechowania rybki. Tharong w końcu wzięła cztery takie dziwne. I dobrze, i niech sobie będą. One nawet wyglądają, jakby były w ciąży. Jedzonko dla rybek też wzięliśmy. No i teraz tak. Rura 7 metrów wzięte. Dwie obejmy, żeby w razie czego tą tam przytrzymać, wzięte. I smar bierzemy. Smar, żeby posmarować bramę, żeby przestała piszczeć i żeby łatwiej się poruszała. Bo ja sobie bez problemu z nią radzę, ale Tharong, bidulka mała, drobna, żeby również mogła sobie normalnie z tą bramą poradzić. Także te rzeczy już mamy odklepane, odhaczone. Dobrze. I w związku z tym możemy zaraz wracać do domu. Uzupełnić stan wody w oczku, wpuścić nowe rybki. Bo co dalej zobaczymy jeszcze. No i już w domu. Zaraz będę dopasowywał szlauch i dopełniał wodę, ale najpierw rybki. Maybe put them like this maybe first. Make them feel comfortable with the temperature of the water. Niech się oswoją trochę z wodą. Z temperaturą, może nie z wodą. Oh, but it will go inside. Poszły oswajać się.
Te dwa cały czas kwitną. Jak doleję wody, to mam nadzieję, że będzie trochę więcej. Baby, we have the water spiders. Mamy wodne pająki. Nie było ich wcześniej. Skąd one się tu wzięły? Ale super. 1, 2, 3. Takie malutkie jeszcze. Wow. Ale super. Tam na wodzie. Co, kotuś?
Spider.
A ja wiem wszystko, ja wszystko wiem.
Okay,
You put in them already? No. Poszły. Jedna w tą stronę. Trzy w tamtą stronę. W sumie mamy je cztery. Hehehe. O, jakie zainteresowanie od razu. Mieczyki.
let's put this one.
Powinnaś się trzymać z tamtymi.
New fish coming.
Gdzie?
New fish coming, new fish coming, new fish coming.
Dobra. Dolewam wodę. O, zobaczcie, no nie wiem, czy zauważycie.
Where is the fish, Mommy?
Tu jest taka malusieńka, malusieńka. To już jest nowy narybek. Tutaj jest Siem Reap. No proszę, jakby stąd była w ogóle. Idealnie. Pasuje. To jest jeszcze 2 metry za długa, bo będę stąd obcinał ją, żeby tam na górze u nas podłączyć. No ale jest, działa. Dżunku, nie chlap. Leci w każdym razie.
There's no more spider.
Dobrze. Uzupełniamy wodę w oczku. Coś ciśnienie małe. No dobra, cierpliwie. Spokojnie. Później utnę i zamontuję na górze. A teraz idę poszukać drzewca na flagę. Dzisiaj bardzo gorąco. A Juny stwierdziła, że chciałaby się potaplać w wodzie, w związku z tym, no bo gdzie lejemy wodę do oczka wodnego, to od razu. W związku z tym leję jej też ekstra wodę tutaj do michy. Niech się potapla chociaż tak. Bo prysznic to już nie jest fajny dla niej. Nie, żeby trzeba usiąść, posadzić tyłek w wodzie i chlapu, chlapu porobić. Rozumiem to. Wprawdzie nie pamiętam, ale byłem kiedyś dzieckiem i podejrzewam, że też by mnie jarało wejście takie do miski. Także tutaj już to się dla niej przygotowuje. O, what happened?
I just want to clean the...
A, okej. Tharong chce przepłukać jeszcze. Dirty. No dobra. But don't get into the room. Niech nie leci do pokoju.
Kupiliśmy taki smar. Nie wiem, czy dobry, ale drogi. <laughs> Na pewno. Nasmaruję tutaj, nasmaruję. Dolną prowadnicę już praktycznie całą nasmarowałem, ale Tharong zaczęła lać nam wodę, więc przestałem. Teraz zeskrobuję troszkę z tej prowadnicy tej rdzy. I na kółka, i na prowadnicę jeszcze pójdzie ten smar. Zobaczymy, mam nadzieję, że przestanie skrzypieć i że będzie się łatwiej odsuwało, tak żeby było prosto i bez wysiłku mógł Tharong to robić. Kurczę, już sam nie wiem. Nasmarowałem tę prowadnicę. Nasmarowałem koła. Nasmarowana jest ta prowadnica z jednej i z drugiej strony. Jak się zamyka, to tutaj wychodzi cały czas, jest nadmiar jakby tego smaru wychodzi, ale to tam pies trącał. Nasmarowana jest prowadnica z drugiej strony. No i zaczęła chodzić rzeczywiście lżej, natomiast no, pisku nie daje się zlikwidować. Chodzi dużo delikatniej, bez problemu, można już ją otworzyć, zamknąć. No ona swoje waży, to też trzeba jakby pamiętać. Ale może jak tak trochę pochodzi w jedną, drugą, to troszkę przestanie skrzypieć. No w każdym razie dużo łatwiej chodzi niż chodziła, ale pisk jest cały czas. No. To tutaj na tym tarciu jest jakby... No z jednej strony nie powinno być też tutaj za dużo szerzej, tak, żeby ona nie latała. No ale jest to po prostu fizyczne tarcie, no i stąd może ten dźwięk, no nie wiem. Kurczę. Trochę mniej piszczy, ale piszczy, no ciągle. No nic, dobra, na razie zrobiłem tyle, ile mogłem. Idę zobaczyć, czy rybkom już wody wystarczy. Są te nowe tutaj, trzymają się razem. Są we cztery. Jedna żółta, dwie marmurkowe i jedna taka biała, biało-srebrna. Na wodę chcę dopuścić do tego poziomu dawnego, czyli tego ciemnego. I na razie wystarczy, żeby też nie przegiąć, żeby nie wmieszać zbyt dużo świeżej wody do tej starej. Nawet nie wiem, czy będę trzymał aż do samego końca, przyznam szczerze. Bo mówię, nie chcę, żeby ta woda im zaszkodziła. Świeża. To jednak jest chłodniejsza dużo. No i inny skład ma mineralny. Dobra, odciąłem kawałek tej rury. Tu jest delikatnie za luźno, ale to w ogóle w niczym nie przeszkadza, bo woda spokojnie sobie tam leci. A tutaj, że to kapie, to nie <laughs> przeszkodzi przecież, bo tutaj też ma być mokro. Także w ogóle żaden problem. I okej, wszystko działa. Proszę bardzo. Jak odkręcam, to leci i nawadnia. Nie będę... Tak, kochanie! Nie będę teraz tego robił, bo jest słońce duże, żeby nie zaszkodzić roślinkom. No, ale już wieczorkiem normalnie można będzie podlać. Tam, ściągnąć w drugą stronę. No, a teraz do flagi polskiej dołączy khmerska. Mam drzewiec dobry.
Zakładamy, wieszamy obok. No to i tak to wygląda w tej chwili. Polska flaga od strony drogi, żeby było widać z daleka, że to jednak polska flaga, kambodżańska obok. Kambodżańska troszkę większa, ale ma inne wiązanie. Naszą nakłada się na drzewiec, a ta jest przywiązana do niego. Tej różnicy tak nie widać, jak one sobie tak powiewają, leżą. Może powinny być troszkę dalej od siebie, nie wiem. Na razie jest fajnie, jest dobrze. Dobra robota. Dun, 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 dun. <laughs> Się rozwaliła. Przepraszam, przed chwilą brałem prysznic, jestem bez koszulki, dlatego tak trochę kamera od dołu. No właśnie, to jest krótka historia. Po przyjeździe do Siem Reap, albo może zacznijmy jeszcze wcześniej. W Kohkongu chcieliśmy wysterylizować naszą kotkę, żeby nie miała młodych już więcej, ale tam nie ma żadnego weterynarza i nie było takiej możliwości. Raz na pół roku przyjeżdża taka grupa ochotników, która no, wtedy można się u nich zapisać, żeby coś taki zabieg zrobić, ale nie załapaliśmy się na to, w sensie nie było ich w tym czasie, kiedy my byliśmy w Kohkongu. Po przeprowadzce tutaj zabraliśmy kotkę do weterynarza, żeby zrobić zabieg sterylizacji. No i pan nam powiedział, doktor, że nie ma problemu, ale że ona jest już w ciąży. Co ona jest już w ciąży i czy on ma usunąć teraz te kotki, z którymi ona jest, czy i wysterylizować ją, czy jednak poczekamy, żeby urodziła i wtedy, żeby przyjść na sterylizację. No i co? No to żeśmy zdecydowali, żeby urodziła, no. Odchowaliśmy jedne, odchowamy drugie. Tu w Siem Reap jest mnóstwo ekspatów, jest mnóstwo ludzi, że się tak wyrażę, <laughs> z naszej cywilizacji, czyli szansa na to, że znajdziemy domy dla tych kotów jest bardzo duża. Zresztą pytaliśmy się pana weterynarza, jak z jego doświadczenia to wygląda tutaj, czy będziemy mieli duży problem z tym, żeby później kotki oddać. Powiedział, że nie ma najmniejszego problemu, on nawet nam pomoże z tym. Jak się decydujemy, żeby ona urodziła, to on nam pomoże w znalezieniu domów dla kotków. Także powinno być wszystko w porządku. Zatem teraz je jak dzika, je jak dzika, po prostu zasuwa. Suche, bo bardzo lubi. Dajemy jej mleko, ale mleka nie chce pić. Dostaje troszeczkę kurczaczka, dostaje troszkę wołowiny, czyli tak staram się tą dietę jej zróżnicować, żeby te dzieciaki się urodziły już zdrowe. Cześć kochana, o tobie mówię. O tobie, ale nie przeszkadzaj sobie, leż tam. O, zobaczcie, jaki ma bebech już.
To już lada szelest. Będzie się kocia. Tym bardziej już zaczęła, chodzi już i szuka miejsca, gdzie mogłaby urodzić. Także zagląda do pudeł, do szafy, szuka sobie miejscówki. My jej przygotowaliśmy jedno miejsce, ale jej się to nie podoba, więc jeszcze jakieś gdzieś tam spróbujemy jej zorganizować. No w każdym razie będą ostatnie dzieci kotki. Gdyby ktoś z Państwa sobie życzył, to zapraszam. Odbiór osobisty Siem Reap, Kambodża. A później już sterylizacja i już więcej kotków nie będzie. No to taka historia. Także nasza kotka jest w ciąży ostatniej. No i dziewczyny, proszę bardzo, już się zbierają. Nie zdążyliśmy dobrze do domu wrócić, a one już w drogę. Dokąd jedziecie? Zgadnijmy. Dokąd jedziesz, kochanie? Kirienchaja. Ale chłopaki jeszcze w szkole chyba są. No dobrze. Bawcie się dobrze.
Pa pa.
Pa, kochanie. Ostrożnie. No i jadą sobie już dziewczyny. Wprawdzie dziewczyny pojechały, ale ho, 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 jaki obiad zostawiły. Kawał wieprzowiny, ziemniaki gotowane w sosie. Przepyszne. Dawno nie jadłem ziemniaków. Tak na pewno myślę, że przynajmniej rok. Ale będzie radocha. Smacznego! Jest ze mną Adam, który wrócił z Angkor Wat, z kompleksu świątyń. 2 dni zwiedzałeś.
2 dni, tak.
Wystarczą 2 dni, żeby coś zobaczyć?
Wystarczą, ale nie żeby zobaczyć wszystko.
No, ale te główne widziałeś, Angkor Wat.
Tak, główne widziałem, no ale żeby wszystkie obejrzeć, to chyba faktycznie trzeba kupić ten ticket na siedmiodniowy. Bo tego jest naprawdę multum.
No właśnie, to tak, że jeden dzień mało, 2 dni, no ale już coś można było zobaczyć.
Tak, tak.
No i teraz jest taka sytuacja. Ja myślałem, że Adam jeszcze będzie został u nas 2 dni. A mi się pomyliło w ogóle wszystko, gdzie jakoś zginął mi jeden dzień i okazuje się, że jutro Adam już wyjeżdża, jedzie do Phnom Penh.
Tak.
A potem nie do końca nie wiadomo.
A potem jeszcze do końca nie wiadomo.
<laughs> I to jest piękne, to jest cudowne właśnie tutaj wśród ludzi, którzy przyjeżdżają i pytam się właśnie, jaki plan dalej. Jeszcze nie wiemy, jeszcze nie wiemy. To szczęśliwi ludzie po prostu.
Nie ma biletu.
Ostatnio w odcinku pozdrawiałeś mamę, ale był gwar, szum, więc jak chcesz, to teraz jest moment idealny.
No to najbardziej pozdrawiam moją mamę i całą rodzinę i przyjaciół w Irlandii, szczególnie Daniela chyba, który jest moim dobrym przyjacielem.
Pozdrawiamy wszystkich bardzo serdecznie, a my sobie właśnie wracamy ze sklepu, bo nabyliśmy po piwie, przyznam się szczerze. Wypijemy sobie piwo na do widzenia.
Kambodżę trzeba.
Kambodia, tak jest.
Kambodżę trzeba kambodiować.
Będziemy celebrowali jeszcze cały czas pobyt Adama u nas. Idziemy, póki słońce jeszcze w miarę wysoko.
Dziewczyny już wróciły do domu. Juny troszkę rozkapryszona jest, ale to głównie wynika z tego, że jest śpiąca. Wstała znowu dzisiaj bardzo wcześnie rano i teraz po prostu jest zmęczona, idzie spać. A my mieliśmy taką sytuację, że odezwała się do nas Kasia Mrówka, chodzi mi po kamerze, <laughs> także jakbyście zobaczyli ją w obiektywie, to przykro mi bardzo. Ale malutka mrówka. I zadzwoniła do nas Kasia z kohkong Sausage z prośbą o załatwienie tam pewnych rzeczy dla niej. No i teraz jest taki deal, że mamy tutaj pewne jej produkty w lodówce. I jutro rano będą one wyekspediowane do Phnom Penh. A zabierze je właśnie Adam, ponieważ jutro Adam rano jedzie do Phnom Penh i zgodził się uprzejmie zabrać te rzeczy dla kohkong Sausage. Także zrobiliśmy deala, mała przysługa dla kohkong Sausage dzięki uprzejmości Adama. Bardzo fajnie, bardzo miło. Także Adam, jak będziesz to oglądał, to bardzo Ci dziękuję za to, że zechciałeś zabrać te rzeczy ze sobą, choć to dopiero się wydarzy jutro z naszej perspektywy czasu. No to tyle. Pogadałem, pogadałem. Gaszę światła i znikam. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Bardzo tradycyjnie dziękuję za oglądanie. Zapraszam serdecznie na jutro, na kolejny odcinek, 7 rano czasu polskiego. Takie tylko małe przypomnienie. W pokojach pojawią się takie oto w tej chwili napisy. Proszę, nie wrzucajcie papieru toaletowego do toalety. Papieru toaletowego do toalety, tak, do ubikacji, no wiecie, do sedesu. <laughs> Żeby tego proszę nie robić. Będą też nowe menu, będzie też parę innych rzeczy. Tak. Myślałem, że pożegnamy się w ciszy i spokoju, a tymczasem na zewnątrz dramaty. Psie dramaty jakieś się dzieją. Pewnie nie jestem w stanie wam tego pokazać, bo jest za ciemno. Coś tam szczeka, coś tam kwili. Nie ma jednej ciszy chwili. Kochani, życzę wam wspaniałego dnia i serdecznie zapraszam na jutro. Dzięki wielkie, do zobaczenia, cześć, trzymajcie się, hej.